Hej kochani, witam Was pierwszego stycznia w nowy rok. Mam nadzieję, że nie macie kaca, <laughs> że jesteście zdrowi, że palce, e, różne <laughs> części ciała są na miejscu. Ja bezpiecznie przy telewizorze, także cała i zdrowa, odpukać. Mam nadzieję, że u Was też wszystko dobrze i że z przyjemnością ten pierwszy styczniowy odcinek ze mną zaliczycie. Zdrapki kupione e, wyjątkowo w Żabce, podawane, nie mogłam wybrać, za osiem dych, także jak na mnie, na bogato mamy ekstra linię z numerem siódmym, super mega pensja jedenastka, gwiezdna kasa również jedenastka i mega krzyżówka piątka. Krzyżówkę i linię naddrapałam, żadnego tu pewniaka nie ma, także trzymajcie kciuki. Fajnie by było, jakby coś było w ten nowy rok. No i leci, mamy kraba. Za jakiekolwiek pominięcia, sorry. Kolejny symbol jest to arbuz. Arbuz. Zdrapki kupione wcześniej, nie dzisiaj, także zobaczymy. Ok. Łódź, łódź, łódź. Zobaczymy, czy popłyniemy. Co tu się dzisiaj wydarzy? Tęcza. No nie widzę w ogóle tęczy. Te linie to jest jakieś, ja nie wiem, Biedronka, tak samo jak te Paradiso i w sumie cała reszta lottowa. Biedronka, Biedronka. Biedronek dali, no ale na razie to nas nie urządza. Czapa. Czapa, czapa. Czapa. Jest i czapa. Czapy też są. Słoneczko, słoneczko. No, a gdzie wygrane? Ja musiała chyba całą paczkę kupić tych linii, żeby wygrane były. Serducho. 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 Okej. Kwiatek. Takie okej, że wygranych nie ma. Kwiatek, kwiatek, okej. Parasol.
Bieda, lottowa bieda. To raczej nic nie będzie. Lody. Lodów w ogóle nie widzę. Przedostatni symbol rower. No i co? I lipa. Motyl. Lipton. No dokładnie. Wielkie G. Tak jest. Kontrolne różne. Przeklęte linie. Teraz weźmiemy sobie super mega pensję z numerem jedenastym. Tak jak mówiłam, szukamy wygrywających liczb dwóch napisów, jeżeli nadal jest główna, ja tego nie kontroluję. Aż tak szukamy trzydzieści osiem, siedem, osiemnaście, dwanaście i trzydzieści sześć. A co my tu mamy? dziesięć, trzydzieści, siedem jest wygrana, super, nie będzie zera. piętnaście, dwadzieścia cztery, fajnie by coś tam było grubego, nie? A nie dwie dychy. trzydzieści trzy, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści pięć, osiemnaście, drugie trafienie. No to połowę już na pewno mamy. dwadzieścia dwa, bo wkład osiem dych, przypominam. dwadzieścia pięć, czterdzieści jeden, czterdzieści trzy, trzydzieści pięć, trzecie trafienie, super. Czwarte, no to mamy pewnie ze stówę, no to piękny nowy rok. Wychodzi na to, że będzie chyba, chyba na plusie, to się okaże. Pięćdziesiątka jeszcze dowalili. Choć nie wiem, czy tu może być osiem dych, bo mamy chyba cztery trafienia. trzydzieści cztery, czterdzieści cztery, dziewięć i nie, jest piąte trafienie. No to będzie stóweczka. No to jestem na plusie. Taki nowy rok to ja kurde rozumiem. No i patrzymy. dwadzieścia, no szkoda, że nie po stówce, nie? <laughs> czterdzieści. Teraz szukaj. Gdzie to było? czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt. Stówka! Hip, hip, hura! Nowy rok z przytupem. Jestem na plusie. Pięknie. Pięknie. Także dwadzieścia na plusie, a może tylko lepiej. Mam nadzieję, że jeszcze coś będzie. Piękna, piękna zdrapeczka. Popatrzcie na to. Mogłoby być pięć stów? Nie, nie mogłoby być pięć stów. Musiałoby być po dwie. Nie, też nie. Dobra, nie ma co gdybać. Teraz weźmy sobie krzyżóweczkę, tak jak mówiłam. Pewniaka nie ma, numerek piąty. I co tu mamy? Jeden wyraz Ada. Z. Fajnie by było, jakby coś jeszcze wpadło w lotto, to można być zachłannym. M.
Ok. Y. Motyl. I co my tu mamy? C. No to niestety na pierwszej nic. Cisnę tą krzyżówkę, cisnę, ale wiecie, z jakim efektem, ale cisnę. Ok, tu mamy noc, a tu mamy echo. No, jadę z podkładką. Ok, patrzymy. G. Czy tu jest G? Nie widzę w ogóle. Tutaj jest G. Tutaj jest G. Ok. Nie, jeszcze tu. Dobra. Z. Tu jest Z, tu, tu. Z, Z, Z. Ok. K. Czy nam coś tu da? No chyba nie bardzo. Ok. Chyba tu nic tego nie będzie. Ostatnia tu literka jest to S. Kos, no to to jest drugie. Klasyk, klasyk lotto. Po dwa wyrazy. Nic nowego. S, S, S. No i tyle. Tutaj mamy co? Dwa wyrazy boa, osa. Tutaj bem. Y dali. No to Y to wiecie. Takie nie bardzo lubiane. Ale dali. Trzeba wziąć. L, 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 L. A tu w ogóle nie ma L, także na grubo. Na grubo. Ok. G. G, G, G. Yoga. I na koniec Z. No, nic nam to tutaj nie daje. Świnie jedne pożałowali. Z. Kurczę, jest chyba trzecie. Ale poczekajcie, sprawdzę. B, M, B, M jest. Yoga. I, O, G, A jest. Rezerwat. Czy czegoś wiecie, nie odwaliłam. R, E, Z, R, W, A, T jest. Wychodzi na to, że jest dwadzieścia złotych. Sprawdźmy sobie kontrolne, co by nie przeciągać, czy jest C.
Jest, słuchajcie, jest dwadzieścia złotych. Super, no to pięknie. Tak się najęczałam. Jest dwadzieścia złotych, ładnie. No i ostatnia, najgrubsza zdrapka, Gwiezdna Kasa, też z numerem jedenastym. Szukamy podkowy, serca i dwadzieścia pięć lat. Dobra, dajcie dwadzieścia pięć lat, nara. Także patrzymy. Taka można powiedzieć właśnie noworoczna zdrapka, jeszcze sylwestrowa. Dobra, lecimy. Szukamy. A jest muffin, łódź, kolczyki, palma, kompas, aparat, luneta, klaps, śliwka, zegar, diament, zamek, okulary, bęben, kawa, gitara, parasol, coraz mniej szans, karo, nuta, trefl, pies, burger, ciastka, dzwon, jabłko, klucz, planeta, co mi tu jeździ, kwiat, cytryna i pszczoła. No niestety, a w bonusie słońce. No, gwiezdna nie dała. Sprawdźmy sobie kontrolne. Dobra, może nie będziemy sprawdzać, bo tu nie widzę. Dobra, nie będę szukać, bo raczej tu nic nie zgubiłam. Podsumowanie i tak, i tak przyjemne. Noworoczny odcinek piękny i oby taki był cały rok. osiemdziesiąt wydane, a sto dwadzieścia mam odzyskane, czterdzieści złotych na plusie. Jeszcze raz życzę Wam wszystkiego dobrego, szczęśliwego tego całego nowego roku, zdrowia przede wszystkim. Do usłyszenia w następnych odcinkach. Dzięki, cześć!